Panie Mandzio, zostałeś skazany na śmierć wyrokiem przysięgłych podpisanym przez sąd stanowy. Czy masz coś do powiedzenia przed wykonaniem wyroku?
Żałuję tego, kim jestem.
Mandzio, zgodnie z prawem stanowym zostaniesz porażony prądem elektrycznym, aż nastąpi zgon. Boże, zmiłuj się nad twoją duszą. Hmm. I co teraz? Mamy krzesło dla ludzi o nieco większych rozmiarach?
Niestety nie mamy. Tydzień temu zostało skradzione przez Donalda.
Jak to skradzione przez Donalda? I co z nim teraz?
Poszedł siedzieć.
Hmm. W takim razie jestem zmuszony zarządzić dietę.
Mandzio dostawał przez tydzień raz dziennie suchy chleb oraz szklankę wody. Kiedy jednak nastąpił dzień egzekucji, o dziwo zamiast schudnąć, przybrał on na wadze dziesięć kilo. Zdziwieni strażnicy postanowili zaostrzyć dietę do maksimum i tym razem nie karmić go nawet najmniejszym okruszkiem. Po upłynięciu terminu i tym razem waga wskazała dziesięć kilo więcej. Zrezygnowani strażnicy w końcu nie wytrzymali i zapytali.
O co kurwa tu chodzi? Czemu ty nie chudniesz?
A jakoś kurwa nie mam motywacji.